Dzień dobry. Witam Was na lekcji, której tematem są miasta świata. Proszę Państwa, na obecny układ sieci miast na świecie na przestrzeni wieków miały wpływ różne czynniki. Mogły to być względy polityczne. Wraz z rozwojem handlu na rozwój miast wpłynął handel, następnie rozwój przemysłu i z kolei rozwój usług. Musimy jeszcze pamiętać, że oprócz tych czynników na wygląd miast, na ich przestrzenny układ miały wpływ również względy kulturowe danego regionu. Funkcja miasta to czynnik, jaki zdecydował o powstaniu miasta i rola, jaką miasto odgrywa w regionie. Pierwsze miasta, proszę Państwa, były to głównie miasta obronne, zlokalizowane gdzieś na wysokich wzgórzach w celu obrony jego mieszkańców przed najeźdźcami. Kolejna funkcja miasta to oczywiście miasta pełniące funkcje administracyjne, czyli miasta, które stanowiły siedzibę władzy. Ale musimy mieć świadomość, że wraz z rozwojem cywilizacyjnym i pojawieniem się handlu, oczywiście powstały miasta handlowe. Gdzieś na przecięciu się ważnych szlaków handlowych spotykali się kupcy i wymieniali towarami. No to powstała jakaś karczma, no to powstało jakieś miejsce, gdzie oni mogli się przespać, schronić i w ten sposób w miejscu skrzyżowania szlaków powstawała osada, która zamieniała się w miasta. No i jak już powiedzieliśmy, jeżeli był szlak handlowy, to jak najbardziej przy tym szlaku handlowym też powstawały osady i miasta. Musimy też pamiętać, że kolejnym etapem w rozwoju człowieka było uprzemysłowienie. Kiedy na przełomie XVIII i XIX wieku pojawił się przemysł, oczywiście pojawiły się miasta, które odgrywały funkcję przemysłową. Musimy mieć świadomość, że jeżeli gdzieś odkryto surowiec mineralny, w związku z tym zaczęła się eksploatacja. Zaczęli masowo napływać ludzie do danej osady, bo pojawiła się osada, ludzie zaczęli się tam osiedlać, żeby ten surowiec wydobywać. Potrzeba było pracowników, potrzeba było producentów narzędzi, potrzeba było ludzi, którzy będą ich karmić, ludzi, którzy będą o nich dbać, jeżeli stanie się jakiś wypadek i w tym momencie robiło się osiedle. Początkowo osada, która z czasem domyślamy się, że zamieniała się w miasta. I to będą, moi kochani, miasta przemysłowe. Ale uwaga, w związku z uprzemysłowieniem rzemiosła również inne mniejsze osady zaczęły, które już istniały, zaczęły przekształcać się w miasta i chociażby przykładem takiej osady przekształconej w miasto jest Łódź, kiedy to z takiego ośrodka tkackiego stała się rzeczywiście miastem przemysłu włókienniczego. Oczywiście warto też powiedzieć o funkcji edukacyjnej miasta, czyli Oxford, Cambridge, warto powiedzieć, czy Lublin, warto powiedzieć o funkcji uzdrowiskowej, na przykład Ciechocinek, warto powiedzieć o funkcji religijnej, czyli miejsca kultu, Częstochowa, Fatima, czy o funkcji turystycznej. I tutaj znowu może być Funkcja turystyczna tam, gdzie jedziemy wypoczywać, czy jedziemy zwiedzać, uprawiać aktywny wypoczynek i to na przykład może być Zakopane albo Sopot. Pamiętajmy, że funkcja miasta wraz z czasem może ewoluować i się po prostu również zmieniać, albo dochodzić nowe. I tak naprawdę, proszę Państwa, pamiętajmy, że im większe miasto, tym więcej pełni funkcji. Na dobrą sprawę w obecnym czasie nie ma miast jednofunkcyjnych, tylko są miasta wielofunkcyjne. Zobaczmy na przykład Łódź, początkowo miasto przemysłowe, ale również teraz pełni funkcję naukową, pełni funkcję turystyczną, chociażby, nie wiem, czy manufaktura i turystyka handlowa, czy również oczywiście, że jest co zwiedzać w Łodzi, ale również pełni funkcję naukową, bo jest miastem uniwersyteckim i tak dalej, i tak dalej. Współcześnie coraz częściej mówi się o funkcjach metropolitarnych i w tym momencie mamy do czynienia z miastami, które są oczywiście potężne, ale odgrywają ważną rolę nie tylko w kraju, ale w regionie. Jest to również rola międzynarodowa. Oczywiście są to ważne węzły komunikacyjne przy okazji, czyli znane porty lotnicze, ale również różne ośrodki naukowe, biznesowe i tak dalej. Za światowe metropolie uznawane są Londyn, Paryż czy Nowy Jork. Eksplozja demograficzna przyczyniła się do gwałtownego wzrostu liczby ludności i proszę Państwa, w XX wieku nastąpił bardzo szybki wzrost liczby ludności miejskiej. I proszę Państwa, warto zauważyć, że w 1900 roku miast powyżej miliona mieszkańców było 20, natomiast w 2018, czyli 118 lat później, miast powyżej miliona było 550. I proszę Państwa, tutaj pojawia się kolejne określenie megamiasta. Musimy mieć świadomość, że w 2018 roku miast liczących powyżej 10 milionów było 33. Te miasta odgrywają bardzo dużą rolę w regionie. Są połączone z innymi ośrodkami siecią różnych powiązań, nie tylko komunikacyjnych. W związku z tym te miasta właśnie nazywamy metropoliami. Oczywiście na początku megamiasta powstawały głównie w krajach wysoko rozwiniętych, natomiast musimy mieć świadomość, że ta tendencja się zmienia. Miasta w krajach wysoko rozwiniętych, ich liczba rośnie, ale ona zwalnia, natomiast intensywnie rośnie liczba miast w krajach słabiej rozwiniętych. Proszę Państwa, co dalej? Mamy tu trudności z oszacowaniem liczby ludności, ponieważ musimy mieć świadomość, że w regionach biednych, gdzie napływ ludności jest niekontrolowany, gdzie przyrost naturalny jest niekontrolowany, gdzie ludzie żyją czy zasiedlają slumsy, tą liczbę jest po prostu trudno zliczyć. Natomiast powiemy sobie, w krajach wysoko rozwiniętych to też może być trudne do oszacowania, bo taki Paryż na przykład jest miastem, który ma 2 miliony mieszkańców, ale aglomeracja Paryża liczy już 11. Aż 20 z 33 megamiast znajduje się w Azji. Tutaj, proszę Państwa, największe miasto na świecie to Tokio, które liczy ponad 37 milionów mieszkańców.
Czyli ma prawie tyle, stolica Japonii, mieszkańców, ile ma cała Polska. Miasta oczywiście się rozrastają. Kiedy miasta są położone w niedalekiej odległości, one zaczynają się ze sobą sklejać. I proszę Państwa, w ten sposób przeszliśmy do zespołów miejskich. Mamy trzy rodzaje zespołów miejskich i pierwszy z nich to aglomeracja monocentryczna, bardzo często potocznie nazywana aglomeracją. Co to znaczy? Kiedy mamy miasto dominujące, jedno miasto w centrum i naokoło mniejsze miasta, które bardzo często nazywamy miastami satelitami albo sypialniami wielkich miast. Proszę Państwa, prosta zasada. Kiedy ktoś znajduje pracę w większym mieście, ale w tym mieście trudno o tani nocleg, trudno o tanią działkę budowlaną albo o tanie mieszkanie. W związku z tym kupuje poza miastem działkę, na której buduje dom albo mieszkanie i tam zamieszkuje, ale do wielkiego miasta jeździ do pracy, do wielkiego miasta jeździ na zakupy i jego życie związane jest z tym wielkim miastem, a połączenia komunikacyjne są bardzo dogodne. I takich jak on jest dużo, w związku z tym wsie albo miasteczka, które są pod tym dużym miastem, się rozrastają i naokoło takiego dużego miasta tworzy się pajęczyna mniejszych miasteczek i w tym momencie mamy do czynienia z aglomeracją monocentryczną i przykładem takiej aglomeracji może być Moskwa, może być Paryż, czy może być właśnie Warszawa czy Łódź. Natomiast kiedy mamy miasta równoległe, równorzędne, gdzie nie ma miasta dominującego, które się rozrastają i tworzą taki twór miast o podobnym znaczeniu i wielkości, wtedy mówimy o aglomeracji policentrycznej, czyli czy inaczej konurbacji. I oczywiście taką konurbacją jest obszar Górnego Śląska, czy proszę Państwa Nadrenia Północna Westfalia w Niemczech. Ale możemy mieć jeszcze taką sytuację, kiedy zespoły miejskie znajdują się niedaleko, czyli ja to nazywam zespół zespołów miejskich i to jest megalopolis, czyli potężny, zurbanizowany, zasiedlony przez miliony ludzi obszar, kiedy jedna aglomeracja przenika się z drugą aglomeracją. Nieważne, czy ona jest policentryczna, czy monocentryczna, ale te aglomeracje się tak rozrosły, że się ze sobą sklejają i tutaj mamy megalopolis. Megalopolis Tokaido, oczywiście Tokio, Kawasaki, Yokohama, Osaka, Kobe, Kyoto, skupia 20 aglomeracji i 65 milionów ludzi. Boswash, Boston, Waszyngton, Filadelfia, Baltimore, to jest megalopolis wschodniego wybrzeża. 40 aglomeracji i 45 milionów mieszkańców. Chipic, megalopolis Wielkich Jezior, to Chicago, Detroit, Cleveland, Pittsburgh, 35 aglomeracji i 35 milionów mieszkańców. Megalopolis angielskie, Londyn, Birmingham, Liverpool i Manchester to 30 aglomeracji i 30 milionów mieszkańców. Vizag, Mahangar, Kolkata, Dhaka, Khulna, 28 aglomeracji i 58 milionów mieszkańców. Fizjonomia miast. Proszę Państwa, w dobie aglomeracji, kiedy cały świat rozwija się podobnie, kiedy mamy podobne trendy, oczywiście, że powstają nowoczesne, luksusowe dzielnice i miasta się do siebie upodobniają, ale poprzez to, że miasta powstawały w różnych regionach, w różnych kręgach kulturowych, w różnych strefach klimatycznych, miasta mimo wszystko mają swoje specyficzne klimaty, swój specyficzny charakterek, czyli właśnie swoją fizjonomię. I tutaj bardzo wyróżniają się miasta arabskie, amerykańskie, wschodnioazjatyckie czy europejskie. Miasta arabskie, chaotyczny układ ulic, plączących się ze sobą, przenikających, co chwila gdzieś jakiś placyk. To wszystko jest takie zawiłe, ciasne, gęste. Dodatkowo centralne miejsce takiego miasta zajmuje Medyna, czyli obecnie Stare Miasto, w której znajdują się liczne meczety z minaretami. Uwaga, w tych miastach można zauważyć rzeczywiście taki podział na dzielnice społeczne, czyli status społeczny, wyznaniowe czy narodowościowe, czyli jakby nie mieszanie się tych różnych grup. Co więcej, jeżeli chodzi o ten podział na dzielnice społeczne, im ludzie bogatsi, tym mieszkają bliżej centrum. Co bardzo ciekawe, ze względu na religię, domy mieszkalne raczej nie mają okien od strony ulicy. Miasta północnoamerykańskie, jak i miasta australijskie, musimy mieć świadomość, że są to miasta zakładane przez kolonizatorów, którzy już tam mają coś w głowie poukładane i wiedzą tak naprawdę, o co w tym wszystkim chodzi, żeby to było funkcjonalne i wygodne. I co jest ważne, miasta powstają na podstawie prostopadłych i równoległych ulic. Dzięki temu fajnie wytyczano działki, po drugie komunikacja w takim mieście jest bardzo wygodna. Centralną część takiego miasta północnoamerykańskiego stanowi dzielnica City, czyli jest to centrum biznesowe, usługowe, handlowe w danym mieście. Pozostałe dzielnice są jakby naokoło tego city. City otoczone przez dzielnice o niskiej zabudowie, zwane dzielnicami dywanowymi. Natomiast miasta Ameryki Południowej czy Środkowej są to klasyczne miasta o zabudowie kolonialnej. To co to znaczy? Centralną część takiego miasta stanowi główny plac, przy którym jest ratusz, przy którym jest kościół, przy którym jest bank, najważniejsze instytucje miasta, ale również układ ulic jest prostokątny. Oczywiście w tych miastach możemy zauważyć dysproporcje między dzielnicami ludzi bogatych i biednych. Miasta Azji Wschodniej i Południowo-Wschodniej były zakładane na planie prostokąta i centralną część zajmował tego miasta władca, cesarz i bardzo często jego siedziba była otoczona murami. Pamiętajmy, że obecne miasta azjatyckie bardzo Bardzo upodabniają się do miast zachodnich, a więc pojawiają się dzielnice city i co jest ciekawe, bardzo często widzimy, jak ta tradycyjna zabudowa kontrastuje z wieżowcami. Często w miastach kontrastuje wysoka zabudowa nowoczesnych dzielnic z prowizorycznymi slumsami. Miasta europejskie charakteryzują się centralnym punktem, czyli starówką. I teraz jak rozrastało się miasto, to musimy wiedzieć, że na zewnątrz miasta powstawały dzielnice przemysłowe, kiedy takowy przemysł się pojawił, ale musimy mieć świadomość, że miasto rozrastało się dalej, więc te dzielnice przemysłowe bardzo często, te stare dzielnice przemysłowe bardzo często są już teraz w centrum miasta, ale miasto rozrasta europejskie się nadal, czyli oczywiście na peryferiach miasta powstają kolejne dzielnice przemysłowe, czy powstają, moi kochani, ekskluzywne dzielnice osiedlowe, mieszkalne. Natomiast nieco inaczej wyglądają miasta śródziemnomorskie, bo pamiętajmy, że klimat śródziemnomorski latem ciężki do wytrzymania, dlatego bardzo często te miasta charakteryzują się bardzo gęstą zabudową i wąskimi uliczkami. Po co? Żeby te były w cieniu. Mury bardzo często są białe, żeby odbijały światło słoneczne i nierzadko możemy spotkać brak okien od strony południowej. Natomiast miasta socjalistyczne to oczywiście potężne blokowiska. To tyle w temacie miasta świata. Dziękujemy za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Pozdrawiam.